Witam, elo, cześć!
Siemanko.
Siemaneczko wszystkim! W ten piękny, bajeczny
Wyjebany w hipopotama.
Dupsko.
dzień opowiem wam o zwierzątkach puszystych, wykurwistych, zajebistych, słodziutkich, pokurwionych, tak popierdolonych,
Tak, tak. Tak, tak. Tak, tak. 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 Tak niedojebanych na sraken z dupem twojej siostry.
że kiedy na nie patrzę, to z wrażenia mam ochotę jakieś zajebiste pomelo.
Opierdolić. Tak.
Drodzy widzowie, najdroższe leniwe oraz leniwe przed telewizorami z wielką dumą przedstawię wam alpaki oraz lamy.
Kutasy.
No to zostaw strapkę w górę i...
Zaczynamy!
Happy llama, sad llama, mentally disturbed llama.
Alpaki albo lamy. Szczerze to za nie wiem, jak je rozróżniać, bo w końcu i to, i to jest włochate jak digidongi.
Chuja.
Dupska twojego starego.
I to, i to robi zjebane miny, jakby miały ciężkie mózgowe.
Niedopierdolenie.
I to, i to jest słodkie, i to, i to sadzi soczystego Seven Daysika na trawkę. No ale jak zbudowana jest alpaka bądź lama? Otóż alpaka bądź lama składa się z czterech kopytnych kończyn, którą możecie opluć, ale o tym potem, z wielkiego, kulistego i mięciutkiego brzuszka oraz i ogonka.
Niedojebanej mordy. Dupska.
Co ciekawe, niektórzy strzygą alpaki, dzięki czemu wyglądają na jeszcze bardziej.
Niedojebane i głupie. Tak.
Co jeszcze ciekawsze, niektóre alpaki potrafią schować odnóża i udawać węża, a także śpiewać, że są niczym wąż rzeczny. No dobra, ale wróćmy do tego, że te przepełnione i złem zwierzęta plują.
Wyjebanie. Tak, tak.
Po prostu, pójdziesz sobie do zoo i akurat przyjdzie taka alpaka i taką żelę na że mógłbyś z niej zrobić porządną zaprawę do cementu.
I zajebić. Ryj.
No ale tak poza tym to alpaki i lamy są bardzo przydatne, bo są wykorzystywane do tak zwanej terapii alpakami bądź lamami, gdzie do statka alpak bądź lam i je sobie czochrasz, a one czochrają ciebie.
Pierdalasz się.
Swoją drogą, kiedyś byłem w zoo, no i z racji tego, że ma pokaźną łysinkę, jakaś lama czy alpaka i takim psychodelicznym wzrokiem patrząc goniła go wzdłuż całego zoo, aż skończyła się jej zagroda i jak nie mogła go gonić dalej, to mele i postawiła.
Moimi starymi. Mojego starego. To jebała się. Jebnęła. Klocka.
<clears throat> No, taka sobie dygresja. No dobra, to teraz jeszcze jedno pytanko. Więcej niż jedno zwierzę to?
Tak.
W ogóle nie rozumiem, dlaczego jak coś jest słabe, to się mówi na to lamerskie, albo jak coś się spierdoli, to się mówi, że się zlamiło, albo że ktoś jest lamą. Hejtujecie lamy, bo co? Bo spełniają marzenia? Bo mają przyjebane oczka i ząbki? Bo lubią w dupkę? No, <clears throat> no mniejsza. Witam, elo.
Siemanko.
W kolejnym odcinku.
Kim by znają?
W dzisiejszym odcinku przedstawię wam grę
Tak.
Pokurwioną.
Tak.
Popierdoloną.
Tak, niedojebaną.
na
Srakę z...
Dupska twojego starego po opierdoleniu.
croissantów z dżemorem, że grając w nią dostawałem nagłych ataków krwawienia z sutków, pępka i dwunastnicy. Panie i panowie, ludzie i ludziska, przedstawiam wam dziki sen zoofilów, jedną z najbardziej dopracowanych i graficznie i gameplayowo gier, jakie powstały kiedykolwiek, mówiąc krótko, symulator kozy, no to...
Odjebanej
Symulator kozy to nie tak jak wam się może wydaje na pierwszy rzut oka symulator kozy z nosa, choć muszę przyznać, że taki pomysł prędzej czy później pewnie zostanie zrealizowany. Swoją drogą ciekawe, jakby wyglądał gameplay w takiej grze. Ktoś się wydłubuje i potem
Pierdala?
Jak wyglądałyby wyzwania w tej grze i czy nasza koza umiałaby się ukulać w kulkę? No mniejsza, wróćmy do właściwej gry. Symulator kozy lub jak kto woli Goat Simulator to tutaj was zadziwię gra symulująca życie kozy imieniem Alicja. Fabularnie gra prezentuje się następująco. Otóż Alicja została przez stado napalonych owczarków kaukaskich i od tego dnia jej życie już nigdy nie było takie samo.
Dupsko.
Straciła dom, rodzinę, musiała poddać swoje małe kozy do aborcji, a w dodatku jej wujek Wiesław maltretował jej matkę.
O nie!
Nie zdziwi więc was fakt, że Alicji na i to mocniej niż po powrocie z wywiadówki.
Odjebało. Waszemu staremu.
O nie!
Od tego dnia Alicja morduje ludzi. Jej język potrafi się wydłużać w nieskończoność i ciągnąć przedmioty czy przechodniów lepiej niż Sasha Grey ciągnie kule na swoich filmach.
O nie!
I główna rozgrywka w tej
Tak.
Pokurwionej.
grze polega na przechodniów, rzucaniu przedmiotami, skakaniu, lataniu, nie wiem jeszcze czym.
Napierdalanie. Sraniu.
Szczerze, to ta gra jest tak że więcej niż pół godziny w nią nie ugracie.
Pierdolona.
Nawet animacja biegania tej kozy jest zjebana po całości. O wiele więcej przyjemności sprawia obejrzenie trailera z tej gry niż samo granie w nią, więc wyobraźcie sobie, co to za gówno.
Gówno.
No chyba że zjaracie się z kumplami i będziecie lać ze wylewającej się z tego niczym kał z dupska wielbłąda po tygodniowej podróży przez pustynię Saharę.
Spierdoliny. Gówna.
Wszystko się tnie, grafika pomimo silnika graficznego bodaj Crysisa jest obrzydliwa. Jedynym plusem tej gry jest sama koza, do której możecie sobie zwalić, jak lubicie zwierzątka.
O nie!
I to tyle. No chyba że jeszcze wspomnę o wersji MMO tej gry, w której możecie grać taką klasą postaci jak mikrofalówka napierdalająca kawałkami pizzy i która nawet nie jest przez internet, a wszyscy ludzie na czacie to boty. No dobra, to teraz na serio koniec. Daję tej grze ocenę 7 niedopieczonych kotletów z
Kupska twojej starej
Dupska.
ciężkiej na 19 kłaczków z pępka.
srace. O nie!
Cześć kurwa! W dzisiejszym odcinku opowiem wam o zwierzęciu tak potężnym, tak gigantycznym, tak wielgachnym, tak pulchnym,
Tak tłustym i tak dojebanym.
że jedyną istotą na świecie większą od niego jest chyba tylko i wyłącznie jego tłuszczyk, brzuszek, płetwa, fiszbinki, plecki czynią z niego największego pimpa w podwodnym świecie zwierząt.
Twoja stara.
Panie i panowie, ludzie i ludziska, drodzy emeryci, renciści, najdrożsi smakorze byczych odbytów oraz zjadacze kaszanki. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam wieloryba, ale zaraz, zostaw tutaj łapkę w górę albo wyliżę ci pępka, no to... Wieloryb to największa ryba na naszej planecie. No dobra, tak naprawdę wieloryb to nie ryba, ale ssak. Podobnie jak delfin. Co to oznacza? Że sam lesio Stysia musi wynurzać się, żeby zaczerpnąć powietrza i ponadto sadzi soczystego <clears throat> Wieloryby plankton.
Balaska. Pierdalają.
Troszkę to dla mnie jest niezrozumiałe, no bo to tak jakby Pudzian wpierdalał dziennie 10 tysięcy żelków zamiast porządnego posiłku.
Pierdala.
No ale dobra, żeby nie zrobił nam się tutaj jakiś burdelik, to przejdźmy do konkretów. Największy wieloryb na świecie, tak zwany płetwul niebiesko-dupny, osiąga grubo ponad 10 tysięcy ton i ponad 3000 metrów długości. Posiada on m.in. największą mordę w świecie zwierząt, największe serce w świecie zwierząt oraz, tak zgadliście, największego
Bydlaka, śmierdziela, śledzia, karpia, skurwysyna, karakana, pudziana, krakena, godzillę, mutanta, gnoja, plastusia, anakondę, cika, wariata, skubańca, samczyka, mutanta, węgorza, potwora, śmierdziela, Janusza, kasztanka, bombona, katapultę, sztangę, ochroniarza, kartofla, grzybiarza, farfocla, bombiarza, drągala, łasicę, bolszewika, jamnika, pantofelka, księcia ciemności, belzebuba, świniaka, flet, Johna, dłuto, tyczkę, bolca, kapucyna, pytonga, wacka, buldoga, urwisa, druciaka, kaktusa, pisaka, armatę, bambusa, flaka, bydlaka, parówę.
w całym świecie zwierząt. Co ciekawe, kiedy i strzela nasieniem, to jego nasienia jest tak dużo, że prawdopodobnie dlatego oceany są słone.
Borboprucha.
Ale zaraz, powiedziałem borbob czy wieloryb? No i generalnie trzeba powiedzieć tutaj jasno.
Jebać.
Wieloryby to leniwe kutasy, bo ich głównym zajęciem jest wpierdalanie planktonu i to nawet się za bardzo przy tym nie muszą nabiegać, nawet nie przeżuwają. Tylko otwiera se taki mordę i sobie płynie, a plankton sam wpływa mu do gęby i fakt, że musi tak pływać 10 godzin, ale co to dla niego w końcu jest kurwa.
Wielorybem.
Co jeszcze ciekawsze, wieloryb potrafi drzeć cały ocean i w zasadzie może zawołać chłopaków w promieniu 850 km, żeby przyszli i spuścili ci w pierdol. Co również jest ciekawe, mózg wieloryba jest o wiele większy od ludzkiego, co jest rzadkością w chuj w świecie zwierząt. Jest też jeden ciekawy gatunek wieloryba, kaszalot, który jest takim kozakiem, że nawet największy rekin może mu postać fujarę. Otóż kaszalot za pomocą super ultrasonicznej fali mocy, ogłuszając przeciwnika, po czym mu z bańki i odgryza jajka.
Napierdala się. Ultra. Wypierdala.
Jego głównym zajęciem jest największymi kałamarnicami na świecie.
Napierdalanie się z.
Często ma dużo blizn po ustawkach, co świadczy o tym, że kaszaloty są niczym pudzian.
I to tyle na dzisiaj. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie tutaj łapeczkę w górę, suba. Podjędżolcie też dzwoneczka, żebyście otrzymywali notyfikację. Oraz przede wszystkim obczajcie inne nasze filmy. Tutaj sobie możecie kliknąć. Także pozdro, elo pomelo.